Witam w kolejnym odcinku Trick Homework. Postanowiłem zmienić swój plan i rozpisać sobie treningi na kopnięcia, swingi z akro i luźne kombosiki. A tutaj mała poprawa mojego hooka. Jest nadzieja. Zapraszam do oglądania. A tutaj już kończymy z kopnięciami. Dobry trening siadł, dużo kopnięć, bioderko zabolało, więc na koniec rozciąganie w martwym ciągu. A tutaj padł pomysł na rozgrzewkę w formie wysokiego skoku na materacę. Bartek.
Ok, wracamy więc do rozgrzewki tematycznej. Lecimy dzisiaj pod swingi e, z nadzieją, że będzie siła w nogach, wyskok, jumpy i tak dalej. Ok, wymyśliłem małą grę. Gramy w kółko i krzyżyk na triki. Osoba, która wykona trik do sticka, może zaznaczyć pole. Dany trik nie może być powtórzony w kolejnej rundzie, żeby było ciekawiej. Razem z Arturem zagraliśmy grę na dość niełatwe, zwykłe triki. Gramy w kamień, papier, nożyce. Kto zaczyna i jedziemy. W tym momencie zakończyła się nasza gra. Gratulacje, Artur. Świetna zabawa to była. Mam nadzieję, że jeszcze to powtórzymy. Do gry dołączył Kuba, ale chyba nie miał najlepszego dnia. Eee, nie nagrywałem też całej gry, tylko jakieś tam najciekawsze momenty, żeby zaoszczędzić waszego czasu.
Okej, postanowiłem zagrać z Kubą. Miała być szybka gra, ale się długo przeciągło. Dość dużo wyciąłem materiału, e, także mam nadzieję, że będzie się to miło oglądać. E, jaki będzie wynik? Sami zobaczcie.
Ty mendo! No było!
No i Kuba zremisował. E, mamy remis. Muszę przyznać, że fajna ta gra. Miło się grało. Więc na koniec postanowiłem porobić kilka dubów, żeby trening chociaż trochę poszedł na plus.
Brawo, Bartek. Nieźle. Psycho. A więc to na tyle z dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Dajcie znać w komentarzu, czy wrzucać więcej takich gier. Pozdro!